Witajcie, z tej strony Nerv. Dzisiaj będę grał w Battlefield trzy. Yy, od razu na wstępie chciałbym ogłosić konkurs na yy, najlepsze intro do Battlefielda dla mnie. Jeśli macie jakiś pomysł, to proszę, yy, zróbcie intro i wyślijcie mi na yy, e-mail podany w opisie. Albo linka, albo intro. Najlepiej by to było w sumie linka zrobić. Bo wtedy, no, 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 no dla mnie najlepiej, bo nie musiałbym tego ściągać i tak dalej. Więc yy, tak, na nagrody za to, ben, nagrodą za to będzie przyjęcie do, no, przyjęcie do naszych znajomych na Battlelog'u oraz do naszego unikalnego plutonu dla naszych przyjaciół. Będzie to no, coś w rodzaju prestiżu dla was y, zrobi, ale też w, z Westem wpadliśmy na pomysł, który może kiedyś jeszcze zrealizujemy, nie wiem czy teraz, yy, dlatego nic nie obiecuję, żeby z wygraną os osobą yy, nakręcić yy, filmik, gameplaya. Myślę, że to bardzo ciekawe. West, Nerv yy, i jeszcze ktoś. Yy, yy, tylko prosiłbym właśnie też przy okazji, jak będziecie wys wysyłać ten, wysyłać te intro, żebyście, jeśli udało, przyjęlibyśmy taki pomysł, że właśnie, żeby nagrywać te intro, żebyście przy okazji napisali y, wasz jakiś taki nick w grach, albo nick, który chcecie użyć, chcecie użyć w tej grze, czy coś takiego. No, tam to, tam po prostu tak się, tak mówię. To było w sumie tyle e, co do konkursu, bo więcej sobie nie przypominam. Więc możemy już przejść spokojnie do gry <clears throat> na tej mapce. Jest to mapa Close Quarters. Fajna mapa naprawdę. O, lepiej uciekać. Tutaj jesteśmy wystawieni. Chodź, jak to rozwalić? Rzucić granata trzeba? Chyba tak. Dzięki. Trzy razy. Muszę sobie wziąć chyba inne naboje. Ja tu mam strzałkowe. I widzę, że one najskuteczniejsze nie są. <clears throat> Mhm. Słabo jakoś mi ostatnio idzie gra. Bywa. Na plusie jestem w większości, ale to jednak nie jest to. Bo jak miałem wynik teraz? Mam pięć na trzy. No to na, jednak na plusie jestem, ale to jest za słabe. Powinien mieć jakieś dziewięć na trzy. To by było dobrze. To tak, to tak jest, gdy y, wszystko mi wychodzi, gdy dobrze mi się gra.
No, zresztą na to wpływa wiele czynników też. Aj, nie, nie trafiłem w niego ani razu? Może nie. Myślałem, że trafiłem. O, ja mam pomysł, ja mam pomysł lepszy. Yy, mam lepszy pomysł. O, soboty? A nie, ja nie miałem. A, to zapomniałem, że nawet. A, ten West. Są tutaj ich za dużo. Jest. Yy, mam lepszy pomysł. Weźmiemy sobie e, M dwadzieścia sześć ze strzałkami, a tutaj weźmiemy sobie jakiś karabin z, nie wiem, z tłumikiem. A E K z tłumikiem sobie weźmiemy. Tu mam tłumik. O, no, no, nawet mam dostosowany. O, bo ten tłumik się przydaje czasem. Tutaj ktoś idzie? Nie, tutaj nikt, nikt nie idzie. Trzeba uważać w tych miejscach. O, nawet nie strzelał we mnie. Ach, ach, ach. Szybko biegam. Tu, a, ale tu, jeszcze, tu się jeszcze kampi. Tutaj by się przydało w sumie yy, jakiś ten C U G jest taki. Bo mawem wlecieć po prostu taką Spartę z mawa zrobić. Tak, żeby sprawdzić tylko, czy ktoś tu jest. Dobra, nie wiem, tutaj nie idę. Nie widzę nikogo. Ajaj. W sumie może bym sobie A S Wala? To jest w sumie automat... O, dzięki. To jest y, automatycznie wyciszony karabin. Znaczy, no, wytłumiony, przepraszam. Was. Y, wytłumiony karabin i... Ja cię. I może by mniej rzucało nim, skoro jest tak z automata zrobiony. O, tu, ja tylko nie wiem, przecież nie. O, tu jest A S Wal. Mam do niego coś? O, taka dziwna luneta. P Z cztery. To jest celownik P Z cztery, ale wygląda jak luneta. No to, tylko ma dwadzieścia naboi, to jest jego minus. Claymore?
Nikogo nie widzę. Co z nim jest? Nie tak. No, ach, kurczę. Może mam nadzieję, że mnie podniesie tamten. Co tutaj? O, o, o. Nie podniesiesz. O, właśnie. Ja miałem taki pomysł, żeby mnie podniósł. Dzisiejszy odcinek taki dość spokojny jest. No, kurde. Tak. Ja ich tutaj lubię brać tak y, no od razu. O, tutaj powinien zaraz przybiec. O, już tutaj nasi koledzy zajęli się sprawą. Coś mi tu wybiegło. Kurczę. Przynajmniej mam celownik razy cztery. Aj, który czasem się nie zdaje. Ponieważ e, przybliżej ja coś, jeśli coś jest bliżej, to ja tego tak nie widzę. Hmm, o. Mam szczęście w sumie ostatnio do medyków powiem. Z tego się cieszę właśnie, że medycy tutaj działają i to bardzo dobrze działają. Oj. Grają nawet dobrze. Wezmę sobie właśnie A dziewięćdziesiąt cztery z celownikiem, jaki mam? Kobra tylko. Ciężka lufa mam, dobra. Może nie mam jakiejś rozwiniętej tej broni, ale trzeba, trzeba nią właśnie pograć trochę, żeby ją rozwinąć. Ojej, a już chciałem strzelać tylko. To jest bardzo silna broń tak naprawdę. Na normal. Z tego co zdążyłem zauważyć. Tutaj gdzieś nie ma? Myślałem, że może tutaj sobie kampnę. Sobie. Mocny jest pistolet, szybkostrzelny właśnie. Aj, aj. A on za mną biegł. Rozumiem, dlaczego tak nagle mnie coś zabiło.
Jak tam tikety wyglądają? Bo te tikety idą w górę czy w dół? W dół. W dół. To, no. No to tikety to idą w dół. W górę to idą zabicia. Jezu. Hm. Strzelba. O właśnie, powróćmy do strzelby, ale powtarzalnej, ponieważ naprawdę dużo miałem zabić z tej strzelby, jakoś tak przestałem nią grać. Nie wiem czemu, chociaż no, no to jest dobra strzelba. Naprawdę dobra broń. Nie wiem czemu przestałem nią grać. Z drugiej strony, bo to mm, muszę szukać takich jakichś e, broni. Jezus. Ale szybko. Muszę szukać jakichś właśnie takich broni na tą e, mapkę, która mi tutaj będzie, no które mi tu pomogą. Oj, wydostań się, wydostań się. Co on chciał mnie znowu wziąć? Ja cię... Ale te czwórkowiec, no. Jaki to czwórkowiec? Nie lubię tego. Takich e, gości z C czwórą, co latają i strzelają w nas. O, coś do mnie pisze. Ale niestety ja tutaj się nie, nie mogę odezwać, bo nagrywam. O, to spamer. Za, chyba za, mam za dużo przyjaciół tutaj. Czasem to jest wkurzające, jak wszyscy do ciebie piszą. Czy zagram, czy coś. Zresztą, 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 zresztą. Skoro nie odpisuję, czyli jestem zajęty. Ale powróćmy do gry. To muszę poszukać jakichś ludzi, dlatego biegam, biegam, biegam po środku tutaj. Wcale się jakoś spe specjalnie... Specjalnie się nie kryję. Gdzie on może być? Po prawej. Nie ma go. A on tutaj był, zginął. Nie ma naboju. A nam przeżyło, trzeba tam lecieć. Rzucimy tam granata.
Aj, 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 nie wiem. Mówiłem, widzicie? Wziąłem sobie strzelbę i zacząłem jakoś tak nawet, nawet, nawet bardziej grać. Co jest... E... Właśnie o to chodzi. E, tutaj ja mam prawie, że w każdy dzień ja inną bronią powinienem brać, znaczy powinienem. Inną bronią lepiej mi się gra. U mnie, u mnie to się po prostu zmienia, tak. Ja mam to zmienne. Czy tą bronią, w jeden dzień tą bronią, a nawet na innej mapce tą, na drugiej tamtą. Zależy jak ludzie... Zależy jak ludzie są właśnie tutaj, na co są uodpornieni. Mówię, czasem na przykład, na przykład tą strzelbą za słabo mi się gra, ale czasem... A, myślałem, że cię uratuje gość. Ale czasem naprawdę ta strzelba jest dla mnie czymś wielkim. Nie wiem, nie lubię żadnych husasów czy coś takiego, lubię tą strzelbę. Nie wiem dlaczego. Może przyzwy- z przyzwyczajenia, bo dość często nią grałem. Nie wiem, to wiecie, czasy Counter-Strike'a, czyli już starsze czasy. Chociaż Global Offensive jest, nie? Ale ja mówię Counter-Strike jeden sześć, to ta strzelba tam była, nie? Więc z, pe z, no, z pewnego punktu widzenia mogę być do niej przyzwyczajony. Oj, dostałem Sajgi. A Sajgi też nie lubię. Z Sajgi tylko mam tylko jedno zabicie. O, dzięki. Właśnie widziałem, że do mnie biegnie jakiś gość, myślałem, że to właśnie method. I nie pomyliłem się zby zbytnio. Dawaj. Tutaj czasem się kampią. A dzisiaj właśnie jakoś tak kamperów na tym serwerze nie ma. To mi się podoba. O, to jest nasz, nasz, nasz resp się zrobił teraz. Ludzie, ja musiałem do niego strzelać. siedem naboi. Twardo. O, zginął? Ale to nie z mojej ręki. Nie, tu nic nie widzę. Gdzie idziemy? Tam, oni są tam na B. Trzeba tam pójść. dziewięć. O, to już zaraz. Oj, biegnie, biegnie tutaj gość. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, koniec, więc tak. Dziękuję wam za grę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Oczywiście, jeśli się wam podobało. Wszelkie spostrzeżenia co do błędów, co do czegoś tam, piszcie w komentarzach lub wysyłajcie mi osobiście na, no również na ten e-mail, co podam z konkursu. Więc dziękuję wam za obejrzenie. Cześć.